Dzień dobry. Przedstawię Państwu niesamowite możliwości systemu PASCO. Nagrywamy ten film na początku maja 2020 roku. Panuje pandemia koronawirusa, szkoły są zamknięte, a uczniowie uczą się zdalnie z domu. Nie ma najmniejszej możliwości na nauczanie przedmiotów przyrodniczych poprzez doświadczenia. Chyba że takie obserwacje tego, co w domu. No chyba że ktoś ma w szkole system PASCO. Nauczyciel może siedzieć w swojej pracowni, albo nawet w domu, bo to są przecież czujniki wymiarów kieszonkowych. Przeprowadzać doświadczenia i dzielić się nimi z własnymi uczniami, pomimo że oni siedzą w domu. Wystarczy tylko internet. Będę badał spadek swobodny za pomocą czujnika, który mierzy przyspieszenie inercjalne, za pomocą wbudowanego akcelerometru. Gdy czujnik leży na stole, wskazuje przyspieszenie ziemskie. Gdy będę nim poruszał, wskazania, jak widać, zmieniają się. Ale ja chciałbym tymi moimi doświadczeniami podzielić się z uczniami. W związku z tym rozpoczynam sesję dzieloną, wpisuję swoje nazwisko, nazwę sesji i już moi uczniowie mogą do mnie dołączyć. Widzę, że uczeń Konrad się dołączył, w związku z tym akceptuję jego obecność i zobaczcie Państwo, uczniowie widzą na swoich ekranach wyniki doświadczenia w ten sam sposób co ja. Ale mało tego, mogą też to doświadczenie wykonywać, sterując komputerem, no i niejako mną. Zobaczcie Państwo.
Panie profesorze, proszę podnieść czujnik.
Słucham?
Ja włączę zbieranie danych, a pan opuści czujnik, gdy powiem start. Dobrze?
Dobrze.
Start. Wyłączam pomiar. O, jak fajnie. Tu profesor trzymał czujnik w ręku, tu czujnik leciał, a tu spadł na ziemię. Podczas lotu przyspieszenie było równe zeru. Mam stan nieważkości. Powiększę sobie fragment wykresu dotyczący lotu.
Ale co to? Coś popsuło się z nieważkością pod koniec lotu.
Zostawmy uczniów samym sobie i pozwólmy im bawić się w odkrywanie praw przyrody w ich własnym stanie nieważkości. Powiem Państwu tylko tyle, że w ten sam sposób można dzielić się danymi doświadczalnymi w normalnych warunkach w pracowni szkolnej i pozwolić uczniom działać. Jakżeż potęguje to ich zaangażowanie w proces uczenia się. Niesamowite. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę pomyślności i zadowolenia Waszych uczniów.